Witam. Tematem tej prezentacji będzie energia wewnętrzna, wprowadzenie. Dowiecie się, co to jest energia wewnętrzna, jak powstaje i od czego zależy. Jaka jest jednostka temperatury i jak jest zamieniana. Energia wewnętrzna związana jest z ruchem cząsteczek, z jakich zbudowane jest ciało. Aby to zrozumieć, posłużę się doświadczeniem, do którego użyję małego kowadła i młotka. Uderzając młotkiem w kowadełko, wprawiam w drgania cząsteczki kowadełka, przez co wzrasta energia wewnętrzna kowadełka. W miejsce, w które uderza młotek oraz ta część młotka, która uderza o kowadełko, są cieplejsze. Zatem młotek przez uderzenie przekazuje energię cząsteczkom kowadełka. Zauważyć można jeszcze jedną prawidłowość. Wraz ze wzrostem temperatury ciała wzrasta średnia energia kinetyczna cząstek tego ciała. Czyli energia wewnętrzna zależy od temperatury. Energia wewnętrzna jest zależna jeszcze od jednej wielkości. Aby to zrozumieć, posłużę się przykładem. Wyobraź sobie jezioro pełne wody o temperaturze 20 stopni Celsjusza oraz szklankę pełną wody o takiej samej temperaturze. Średnia energia kinetyczna cząsteczek znajdujących się w jeziorze jest mniejsza od średniej energii kinetycznej cząsteczek znajdujących się w szklance wody. Jest tak, ponieważ na średnią energię kinetyczną tych cząsteczek składa się liczba tych cząsteczek. Zatem cząsteczek wody w jeziorze jest więcej, czyli średnia energia kinetyczna też jest większa. A to jest równoznaczne z tym, że ich energia wewnętrzna jest większa. Czyli im większa jest masa naszego ciała, tym większa jest jego energia wewnętrzna. Wykonując pracę nad ciałem, możemy również zwiększyć jego energię wewnętrzną, o ile nie jest to na przykład energia potencjalna grawitacji. Zjawisko to zachodzi na przykład, gdy pocieramy dwa przedmioty o siebie. Doskonałym przykładem są wyścigi Formuły 1, gdzie przed rozpoczęciem wyścigu kierowcy wykonują jedno okrążenie, aby dogrzać opony, czyli zwiększyć ich temperaturę. W tym celu, jadąc gwałtownie, hamują bądź skręcają, aby opony, które pocierają o asfalt, zwiększyły swoją temperaturę.
Innym, znacznie prostszym sposobem jest potarcie dwóch dłoni o siebie, przez co zwiększa się ich temperatura. Robimy tak często zimą, gdy zmarzną nam ręce. Kolejnym z bardziej znanych przykładów jest wiercenie otworów wiertarką, na przykład w drewnie. Można podczas wykonywania tej czynności zauważyć, że z wywiercanego otworu wylatuje dym, co świadczy o wysokiej temperaturze w miejscu wiercenia, czyli o wzroście energii wewnętrznej. Zatem powstawanie energii wewnętrznej odbywa się kosztem siły tarcia. Aby zapobiec temu efektowi, w mechanice używa się różnych smarów i olejów, które mają za zadanie zmniejszyć siłę tarcia. Energię wewnętrzną można również zamienić na pracę. Aby to pokazać, posłużę się doświadczeniem, do którego użyję probówkę, korek, wodę, stojak z uchwytem i palnik. Umieszczam probówkę na stojaku, wlewam do niej trochę wody, zatykam korkiem tak, aby korek dotykał powierzchni wody, po czym podgrzewam probówkę. Należy pamiętać, aby otwór probówki nie był skierowany w naszą stronę. Gdy woda osiągnie wysoką temperaturę, tłok utworzony z korka zacznie się przesuwać w górę. Podczas doświadczenia wzrosła energia wewnętrzna wody, która została częściowo zamieniona na pracę, która z kolei przesunęła tłoczek. Było to możliwe dzięki temu, że wysoka temperatura zwiększyła średnią energię kinetyczną cząsteczek wody. Jest to oczywiście również związane z dodatkowym ciśnieniem, jakie powstało wewnątrz probówki. Zjawisko zamiany energii wewnętrznej na pracę wykorzystywane jest w silnikach cieplnych. Za pomocą temperatury mierzymy stopień nagrzania ciała. Jest ona również związana z szybkością ruchu cząsteczek lub z drganiem cząsteczek. Temperaturę mierzymy za pomocą termometra. Jednostką SI jest 1 Kelwin. Inną jednostką potocznie używaną jest 1 stopień Celsjusza. Rzadziej są to stopnie Fahrenheita. 0 kelwinów jest zerem bezwzględnym, czyli najniższą możliwą temperaturą. Aby zamienić kelwiny na stopnie Celsjusza, należy odjąć 273.
Zatem zero bezwzględne wynosi minus 273 stopnie Celsjusza. Natomiast aby zmienić stopnie Celsjusza na kelwiny, należy dodać 273, jak na przykład 20 stopni Celsjusza równa się w nawiasie 20 plus 273 kelwiny, a to się równa 293 kelwiny. Minus 30 stopni Celsjusza równa się minus 30 plus 273 kelwiny, a to jest równe 243 kelwiny. Zapamiętaj, od czego zależy energia wewnętrzna, jak zwiększyć energię wewnętrzną wykonując pracę, za pomocą czego mierzy się temperaturę i w jakich jednostkach, jak zmienia się stopnie Celsjusza na kelwiny. Jeśli chcesz utrwalić wiadomości, rozwiąż zadania z testu znajdujące się pod filmem.